W niedzielę dwudziestego siódmego września w restauracji Promyk odbył się turniej brydża sportowego o Puchar Starosty Bartoszyckiego. Organizatorem turnieju było Starostwo Powiatowe w Bartoszycach oraz Bartoszyckie Stowarzyszenie Brydża Sportowego.
Dnia dwudziestego siódmego września dwa tysiące dziewiątego roku odbył się w Bartoszycach jedenasty okręgowy turniej par na maksy. Zawodnicy walczyli o puchary ufundowane przez starostę bartoszyckiego pana Zbigniewa Nadolnego. I tak, puchary te wywalczyli koledzy z Lidzbarka, para Grzegorz Deptuła, Mirosław Makatrewicz. Gratulacje. Tutaj.
Szanowni panowie, serdeczne gratulacje. Dziękujemy bardzo. Ja tak tutaj rozmawiałem, już powiedziałem, że to bez Lidzbarku, to ja mówię, to dobrze, bo blisko, to przyjedziemy przynajmniej nie? Tam. Ale one są przechodnie, czy nie?
Nie.
Nie, to są na stałe.
Tak, to jest tak.
Gratuluję raz jeszcze. Mówią, że zawodowcy przyjechali do nas i dlatego, słuchajcie, także to się cieszę bardzo.
Drugie miejsce, para Ryszard Karp, Dariusz Prawdzik. Prosimy. Gratulacje.
Gratulacje oczywiście. Dziękuję.
Trzecie miejsce, para z Olsztyna, Patryk Reszczyński, Aleksander Gryszczuk. Gratulacje.
Moje gratulacje. Trzecie miejsce to już pudło, moi drodzy. No, ale to proszę bardzo, z tego co wiem, to można wybierać.
Gratulacje. Gratulacje. Tak. Czwarte miejsce, para z Lidzbarka, Karol Gudaniec, Sławomir Miros. Gratulacje.
Lidzbark potęgą, ja nie wiedziałem.
Proszę. Piąte miejsce, koledzy z Olsztyna, Mirosław Doroszuk, Tomasz Stopierzyński. Prosimy.
Gratulujemy choroba. Lidzbark i Olsztyn. Słuchajcie, nie, weźmiemy się do roboty.
Tak, tak.
Dziękuję serdecznie.
Gratulacje, gratulacje. Chciałbym przede wszystkim podziękować wszystkim zawodnikom za tak liczną frekwencję, a w szczególności tutaj, że odwiedzili nas arcymistrzowie międzynarodowi, czyli nasz urzędujący prezes Okręgowego Związku Jan Rogowski i reprezentant Polski na Olimpiadzie i ostatnich Mistrzostwach Świata Jerzy Skrzypczak, już chyba nieobecny. Przede wszystkim, bo to jest rzadkość, że u nas goszczą w Bartoszycach tej klasi, tej klasy zawodnicy. No i uważam za jedenasty okręgowy turniej par na maksy o Puchar Starosty Bartoszyckiego zakończony. Dziękuję za uwagę.